Boisz się, że nie uda Ci się w biznesie, boisz się wystartować, boisz się wyjść z cokolwiek, co masz, boisz się zacząć. Jeśli tak, to ten odcinek jest dla Ciebie. Ten odcinek powie Ci, skąd w Twoim życiu wziął się strach przed tym, żeby zacząć robić to, co kochasz. Powiem Ci o przekonaniu, które z pewnością trzyma Cię teraz w jednym miejscu, mimo Twoich ogromnych chęci, mimo Twoich chęci do nauki, do rozwoju, mimo tego, że chcesz wreszcie zmienić swoje życie, bo masz serdecznie dosyć tego, co ono Ci funduje, a co Ty przyjmujesz jako coś, na co nie masz wpływu. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, skąd wzięło się przekonanie i jak bardzo przekonania budują nasze życie. Czym jest to, co Ty zaczniesz tworzyć? I przede wszystkim powiem Ci, co z tym zrobić. Zauważenie przekonania i tak wiele zrobi w Twoim życiu, bo czy świadomie, czy nieświadomie, ludzie, którzy zaczęli pracować w swoim życiu nad tym, żeby czuć tą pełną swobodę ruchu, wolność w działaniu, mogli się zetknąć z tym przekonaniem. Natomiast jest ono jedno z największych, które całkowicie blokuje Cię przed tym, żeby zacząć, przed tym, żeby ujrzeć tą swoją pełną wartość i gotowość do działania już teraz w tym momencie. Bo z pewnością jesteś z tych osób, skoro znajdujesz się na tym kanale i oglądasz mnie, to nie bez powodu Twoja podświadomość cię tutaj przywiodła. Jesteś tutaj, dlatego że masz ogromną wartość w sobie. Ale nadal Twój wewnętrzny krytyk mówi, niewystarczająco jeszcze wiesz, by móc ruszyć. Szczerze przyznam, że gdybym słuchała tego wewnętrznego krytyka, to do dzisiaj bym niczego nie zrobiła. Do dziś bym uważała, że moja wiedza nie jest jeszcze wystarczająca, żeby móc cokolwiek robić w moim życiu. Dlaczego? Dlatego, że to wyniosłam ze swojego domu. Przekonanie, które panowało w mojej rodzinie, to przekonanie o tym, że jeśli nie masz studiów, nie ma ciebie. Jeśli nie masz studiów, nie masz pieniędzy. Jeśli nie masz studiów, nie masz koneksji. Jeśli nie masz studiów, nie masz uznania. Więc wychodziłoby na to, że do momentu, kiedy nie zrobię studiów, powinnam uważać, że to, co teraz robię, nie jest wystarczające. Lecz ja zdecydowałam się na to, żeby rozwalić to przekonanie i dzisiaj ten film będzie znacznie krótszy, dlatego że chcę, żebyś wyciągnął z tego filmu jak najwięcej i poszedł dalej w swoją drogę, nie bojąc się zacząć i ruszyć.
Z pewnością zadajesz sobie przez ostatni czas pytanie, co ja zrobię, jak nie wypali? A czy zadałeś sobie pytanie, co ja zrobię, jeśli wypali? Czy spytałeś się siebie, co się stanie, kiedy wypali? Bo gdybyś zadał sobie to pytanie, to zdałbyś sobie sprawę, że nie boisz się porażki w swoim biznesie. Zdałbyś sobie sprawę z tego, że boisz się sukcesu w swoim biznesie. Że twoim największym strachem jest to, że nie będziesz mógł sobie poradzić z tym, że wygrasz. Że nie będziesz sobie mógł poradzić z tym, że ktoś powiedział ci, że to jest niemożliwe, co ty chcesz dokonać. Że zostawią cię w twojej przestrzeni ludzie, których będzie to bardzo drażnić, którzy wymyślą sobie na twój temat takie historie, jakich ty nie wymyśliłbyś w najciemniejszym koszmarze. Boisz się sukcesu, bo boisz się przestać lojalny wobec paradygmatów, które istnieją w twojej rodzinie albo w twoim społeczeństwie. Bo boisz się przestać być lojalnym wobec tego, co kiedyś dla ciebie było naturalnym sposobem na to, by zatrzymać się w miejscu. Jeśli zdarzało ci się obgadywać innych ludzi, którzy są bogaci, jak oni to zrobili? Pewnie nakradli, pewnie to. Jeśli słyszałeś to, może nie tylko zdarzyło ci się, ale słyszałeś o tym, może twoje środowisko jest takie, że w momencie, kiedy pojawia się ktoś, kto ma dużo pieniędzy, to od razu jest obarczany mnóstwem plotek. Jeśli tak, to twoja podświadomość zrobi wszystko, żeby cię zatrzymać przed tym sukcesem. Dlaczego? Bo nie będziesz chciał brać udziału w tej części środowiska, która nie jest już wewnętrzną częścią środowiska. Nie będziesz już swój. Bo byłeś swój, jak można było gadać o biedzie, jak można było gadać o cierpieniu, jak można było gadać o tym, jakie są straszne czasy i partia rządząca jest taka i taka. Ale już nie będzie o czym gadać, jak ty nie będziesz mieć na co narzekać. Strach przed sukcesem wynika z tego, że chcesz być lojalny wobec swoich rodziców, którzy nie byli w stanie zarobić takich pieniędzy. Jeśli jesteś kobietą, to z pewnością jest to twoja mama i chcesz być lojalna wobec twojej mamy, bo twoja mama na przykład musiała przez całe życie usługiwać innym ludziom, albo tacie, albo rodzinie, po to, żeby mieć coś w zamian za to, żeby mieć po prostu jakiekolwiek uznanie w zamian za to. Albo mama bardzo ciężko pracowała na milion etatów i ty nie wiesz, w jaki sposób teraz jej pokazać, że ty z taką lekkością zarabiasz od groma pieniędzy.
To może teraz cię skręcać od środka, że nie, to nie może być możliwe, to nie może być prawdziwe. Zrób z tym, co chcesz. Ale miejsce, w którym ja się znalazłam teraz, jest miejscem, w którym ja decydowałam się wziąć na klatę wszystko to, co usłyszałam, wszystko to, co wywaliło mi z podświadomości. Część mojego bagna z podświadomości, które zdecydowałam się tam po prostu ulokować, przyjmując wszystko to, co innych za swoje. Więc przekonanie, w którym ty myślisz, że boisz się porażki, może być tym przekonaniem, gdzie ty będziesz bać się totalnie sukcesu. Więc to jest jedna bardzo ważna rzecz. Przejdę do drugiej od razu, dlatego że tak jak powiedziałam, chciałam, żeby ten odcinek był taką konkretną pigułą dla Ciebie, więc bardzo Cię proszę, rozkmiń ten temat, który właśnie teraz Tobie powiedziałam, zapisz to sobie w zeszycie i zapisz sobie pytanie, na które dostaniesz odpowiedź, którą również chciałabym, żebyś zapisał, rozpisał i po prostu skupił się na tym. Czego najbardziej boję się, kiedy osiągnę sukces? Te odpowiedzi wyjawią Ci każdy paradygmat, za którym teraz podążasz. Lecimy dalej. Twój biznes to Ty. Więc jeśli chcesz jakiegoś biznesu, to najpierw zadbaj o to, jaka Ty jesteś i jaki Ty jesteś. Co Ty tworzysz teraz w swojej rzeczywistości, bo biznes będzie odzwierciedleniem Ciebie. Dlaczego tak blisko rozwoju duchowemu, doświadczaniu życia na tej planecie jest kwestia biznesowa, jest kwestia zarabiania pieniędzy? Dlatego, że jedno z drugim to jedno i to samo. To, ile masz pieniędzy, to, jaki jest Twój biznes, to, jakie ruchy podejmujesz w swoim życiu, będzie związane z tym, kim Ty jesteś. Więc ile będzie w Tobie strachu, tyle będzie w Twoim biznesie, tyle będzie w Twoim portfelu, tyle będzie w Twoich relacjach z ludźmi. Ile w Tobie miłości i otwartości, tyle będzie w Twoim portfelu, tyle będzie w Twoim otoczeniu i w Twoim biznesie. Twój biznes jest niczym innym jak zmaterializowaną kreacją Twojej podświadomości, Twoich decyzji, tego, kim jesteś i tego, z jakich przekonań jesteś zbudowany. Więc najpierw mental. Mental first.
I jeśli widzisz, że w Twoim biznesie jest coś nie tak, to nie grzebiesz w swoim biznesie sprawdzając, co jest nie tak, tylko grzebiesz w sobie, jaką energię wkładasz do tego biznesu, co jest w tym biznesie i jaka Twoja emocja, jakie Twoje przekonanie zmaterializowało się w Twoim biznesie. Może Ty boisz się sprzedawać, może Ty myślisz, że sprzedawanie to jest sprzedawanie siebie, może Ty traktujesz sprzedawanie jako prostytucję, może Ty myślisz, że sprzedawanie jest wstydem. Może wychodzenie do ludzi jest wstydem dla Ciebie. Wszystko to, w co Ty wierzysz, będzie się manifestować w Twoim biznesie. Będzie też motywować Ciebie do działania. Bo jeśli Ty masz takie przekonania, to choćbyś pochłonął milion książek na temat tego, jak kreować biznes, to nic Ci to nie da. Dlatego, że to, z czym Ty teraz będziesz wychodzić do tego biznesu, będzie podszyte tym, co Ty czujesz. Więc równie dobrze możesz się zająć poznaniem każdej strategii, jaka istnieje na tej planecie, ale dopóki będziesz mieć w sobie lęk przed wdrożeniem tej strategii, to możesz o niej zapomnieć, bo nic to nie da. Wszystko to, co jest w tobie, będzie się manifestować w twoim życiu zewnętrznym. Tak samo w biznesie. I tym samym chciałabym Cię zaprosić serdecznie do Masterclassa Boski Biznes, w którym dowiesz się, jak zacząć. Przede wszystkim otrzymasz medytację, która na każdym etapie Twojego wdrażania w biznes, rozwoju biznesu, będzie odkrywać coraz to więcej przekonań, których przetransformowanie, ta medytacja również tego dostarcza, pozwoli Ci na to, by wchodzić na coraz wyższe levele tego, czym się obecnie zajmujesz i pozwoli Ci odblokowywać wszystkie Twoje czerwone flagi przed tym, żeby zacząć. Pozbędziesz się przekonań, które powodują, że zamiast działać, Ty wolisz przeskrolować sobie telefon, że zamiast działać, Ty wolisz zastanowić się, czy nie ma może nic lepszego do zrobienia, albo zamiast działać, Ty decydujesz się na to, żeby kupić sobie jeszcze kolejny kurs o tym, w jaki sposób masz kreować swój własny biznes, jakie strategie wprowadzić i co robisz w nim nie tak. Wszystko jest tu. Więc dlatego każda praca, wszystko, co Ty chcesz wdrożyć, jakąkolwiek strategię chcesz wdrożyć do swojego biznesu, będzie musiała być poprzedzona pracą nad mentalem, rozumiesz? Przekonania muszą zrobić robotę. Ty musisz się przetransformować i usunąć i dopiero wtedy możesz się decydować na to, żeby robić kolejne kroki w to, żeby rozwijać swój biznes. Dlatego dla Ciebie przygotowałam Boski Biznes, żeby całkowicie, żeby mieć podstawy do tego, żeby mieć totalną umiejętność w odnajdowaniu swoich przekonań, transformowaniu ich i potrafieniu wdrożyć w swoje działania biznesowe wszystko to, czego się do tej pory nauczyłeś. Działać. Nauczysz się działać. Więc zapraszam Cię serdecznie. W opisie do tego filmu znajdziesz link do Boskiego Biznesu. Jeśli oglądasz to przed live'em, czyli przed 20 listopada, to nadal możesz dołączyć tam i mieć zapisy nagrania ze wszystkich tych live'ów, więc zapraszam Cię serdecznie, dlatego że tam będziemy robić proces na żywo, będziemy odnajdować i rozwalimy mnóstwo przekonań na sam początek, a na koniec zostawię Cię z medytacją i umiejętnością odnajdywania w sobie tych przekonań. Lecimy dalej. Co z tym zrobić? Przede wszystkim integracja dziecka wewnętrznego. Jeśli chcesz zacząć pracować, to musisz zacząć się zachowywać jak dojrzały człowiek, czyli przestać tupać nóżkami i obrażać się na cały świat, jaki bardzo jest zły i bo tobie zabrał, bo tobie nie dał, bo tobie to, bo tobie tamto. Czas najwyższy spojrzeć prawdzie w oczy i zrozumieć, że z poziomu mentalnego dziecka nie zrobisz biznesu. Że ludzie, którzy chcą, będą chcieli od ciebie cokolwiek kupić, będą chcieli kupić to od człowieka, który jest zdecydowany w swoich działaniach, który wie doskonale, co robi. Przypomnij sobie jakąkolwiek swoją chęć zakupu, współpracy z kimkolwiek. Nie kupujesz, ani nie współpracujesz z człowiekiem, który ma ten cały świat mnie zniszczył, mama mi nie powiedziała tego, tata mnie tego nie nauczył. Gdyby oni byli biznesmenami, to ja bym był w ogóle w zupełnie innym miejscu. To jakbyś zobaczył takiego człowieka, to byś sobie pomyślał, Jezus Maria, ja nie mogę po prostu współpracować z tym człowiekiem, ja nie chcę od niego niczego kupić. Ale jeśli będziesz mieć po drugiej stronie człowieka, który jest zdecydowany i mówi ci, hej, wszystko to, czego ty potrzebujesz, masz w sobie. I każda rzecz, której ty się nauczysz, wdrożona, zdziałana, zrobi sukces w Twoim życiu i w Twoim biznesie. Chodź, pokażę Ci, jak to zrobić. Ty masz się stać tym człowiekiem, który bezwzględnie wierzy w to, co tworzy. Jeśli Ty nie wierzysz, że Ty możesz stworzyć genialny biznes, nikt też nie będzie za Ciebie w to wierzył. Twoim zadaniem jest w to uwierzyć i Twoim zadaniem jest zdecydować się na to, żeby stanąć w miejscu lidera i pokazać innym: hej, zapraszam Cię do siebie, zrób to, co ja. I stań się tym człowiekiem, którym marzysz się stać już od dawna. Twoje przekonania uświadomione są uzdrowione, więc nie możesz za każdym razem powtarzać, że ja mam syndrom oszusta, ja mam problem, bo moi rodzice byli tacy i tacy. Jeśli ty wiesz, jakie jest twoje przekonanie, to hello! Działasz wbrew tym przekonaniom, a nie cały czas o tym powtarzasz. Pytany o tym, dlaczego czegoś nie zrobiłeś, ty cały czas powtarzasz, bo ja mam syndrom oszusta, bo ja mam, nie wiem, bo ludzie się, bo ludzie, którzy są wokół mnie, mnie wyśmiewają, bo miałem trudne dzieciństwo. Hej! Koniec tego! Ty chcesz na tym cokolwiek zbudować? Twoim zadaniem jest wyciągnąć z tego jak najwięcej siły i pokazać samemu sobie, że hej, to mnie turbo doładowało. To sprawiło, że ja teraz mogę być w tym miejscu, w którym chcę być. Jest mnóstwo świadectw. Między innymi ja Ci opowiadam o swoim świadectwie na tym koncie, gdzie z człowieka totalnie niekochającego siebie, overthinkera, bez wiary w swoje możliwości, znalazłam się w tym miejscu, gdzie jestem w stanie zarabiać z lekkością duże pieniądze, mogę podróżować, mogę robić co chcę i kiedy chcę. I nie pytać się nikogo o zdanie, czy mi da pozwolenie na to. Będąc sama, mając córkę i psa. Jest amazing! Zacznij być świadomym swojego życia. Zacznij być świadomym tego, że twoje działania są dziecinne. Nie dziecięce, dziecinne. Więc czas z nimi skończyć poprzez integrację siebie z tymi dziećmi. Czyli tak jak Ci powiedziałam, za pośrednictwem medytacji, hipnozy, też nawet wyciszenia wewnętrznego, spotkaj się z tymi dziećmi, które w Tobie płaczą i ukochaj je. W ten sposób nie będzie takich sytuacji, gdzie te Twoje dzieci będą wylatywały w randomowych sytuacjach i blokowały Cię przed działaniem.
Codzienne wychodzenie ze strefy komfortu z regulacją swoich emocji, więc każdego dnia, jeśli czujesz, że jest Ci ciężko w życiu, naucz się nad regulacją swoich emocji, ale nie wracaj z powrotem do tego miejsca, w którym jest super lekko i cudownie. Ty stwórz stan, w którym trudne chwile albo wychodzenie ze strefy swojego komfortu są dla Ciebie paliwem napędowym. To jest możliwe, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy regulujesz swoje emocje i kiedy masz zintegrowane dziecko ze sobą, a nie ono za każdym razem płacze, kiedy Ty musisz zrobić krok w kierunku swojego rozwoju. Zupełnie tak jak z pójściem na siłownię. Chcesz super mięśni? Zacznij pracować. Idź na ten trening. Wyjdź z tego miejsca, w którym nie chcesz już być. Zobaczysz efekty. Tak samo jest z każdym rozwojem, tak samo jest ze wszystkim, co Ty robisz. Zacznij robić to, co jest dla Ciebie niewygodne, aż w końcu stanie się to dla Ciebie super wygodne i będzie Twoim paliwem rakietowym do działania. Całkiem możliwe, że jesteś już w miejscu, gdzie rozwinąłeś swój biznes. Całkiem możliwe, że gdzie jesteś już w tym miejscu, gdzie udało Ci się ruszyć, gdzie udało Ci się wyjść do publiki z tym, na czym Ci zależy, co jest Twoją pasją największą, ale nagle spotkałeś sufit, nagle czujesz, że zablokowałeś się w miejscu, w którym zarabiałeś jakieś tam pieniądze albo zarabiałaś jakieś pieniądze i nagle czujesz, że nie mogę dalej, nie pójdę dalej, boję się, jestem przerażona, nie wiem, jak zrobić ruch, nie mam zielonego pojęcia, co dalej. I jeśli jesteś w tym miejscu, to zapraszam Cię serdecznie na Boską Moc w Biznesie, na edycję drugą, dlatego że pierwsza edycja miała ogromny <laughs> sukces w postaci stworzenia dwóch grup, dlatego że nie chciałam mieścić w jednej grupie tak wielu osób. Chciałam bardzo, żeby to było kameralne spotkanie, żebyśmy mogli sobie jeden na jeden ze sobą porozmawiać i porozwalać nasze wszystkie programy, które się znajdują, ale też przede wszystkim przebić sufit. I teraz słuchajcie, jest druga edycja, więc zapraszam Was serdecznie. Połowa miejsc już jest zajętych, natomiast jeśli chcesz być jedną z 12 osób w kameralnej grupie, gdzie będziemy przebijać sufit, gdzie będziemy bardzo głęboko wchodzić w to, co nas blokuje, to zapraszam Cię serdecznie. Również pod tym filmem będzie link do zakupu tego miejsca, więc Trzymam za Ciebie kciuki i wierzę, że jeśli weźmiesz sobie do serca ten film, to wszystko w Twoim życiu zacznie nabierać zupełnie innych barw. Nawet <laughs> nie masz pojęcia, jak lekko jest żyć ze świadomością, że to, co ktoś na Tobie projektuje, to nie jest Twoje i nigdy Twoje nie było. Że ludzie, którzy w jakikolwiek sposób blokują Cię przed działaniem, <clears throat> ludzie, których myśli kłębią się w Twojej głowie, że sobie nie poradzisz, że Ci się nie uda, <clears throat> to ludzie, którzy projektują na Tobie coś, co sami uwierzyli. Nigdy nie mówią faktu, jaki jest o Tobie. Fakt jest taki, jaki Ty chcesz, żeby był. Daj mi znać, bardzo Cię proszę, co sądzisz o tym działaniu i czy dołączasz do boskiej mocy, albo daj znać w komentarzu, czy byłeś na masterclassie poprzednim, na poprzednich edycjach. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. I zostaw komentarz w postaci niebieskiego serduszka. <laughs> Niech dzieje się niebo, niech dzieje się boski biznes, niech dzieje się boskie życie. Wszystko to, co tutaj usłyszysz, wszystko to, co znajdziesz na tym kanale, każdy film, każdy film przybliży Cię o krok do możliwości stworzenia biznesu swoich marzeń, do możliwości stworzenia życia swoich marzeń. Nawet jeśli nie chcesz kreować tej przestrzeni dla siebie, nawet jeśli nie chcesz wychodzić na razie z tą przestrzenią dla siebie, to wyjdź do siebie, ok? Wszystkiego co najlepsze, tulę Cię z całych sił i zapraszam Cię serdecznie do masterów, które całkowicie otworzą Ci oczy. Wszystkiego dobrego.